A tak ogólnie ten odcinek będzie o niczym.
Biurko do mojego nowego pokoju.
O poznawaniu, może mo- mogę powiedzieć, że o poznawaniu Tajlandii.
Tylko jeszcze więcej mać.
Nie będzie w nim żadnych przygód, nie będzie w nim żadnych e, wycieczek.
Nie znamy go.
Jesteśmy po prostu u siebie na dzielni.
Trzymaj kamerę, mama ucieka.
Tak wam pokazać chcieliśmy kawałek naszego życia.
No to zaczynamy kolejny dzień w Tajlandii. Dziewczyny już po szkole. Zuzia została z tatą, a my z Mają wybieramy się do pobliskiego Makro po jakieś zakupy na obiad.
Pieski spotkaliśmy po drodze. Tu jest córeczka i babcia i sobie jedzą. Córeczka, ona ma taki sweterek słodki.
No, jak inny mają niż poprzednim razem.
Tylko jeszcze więcej mać. Jaka dobra pieska. Pa, pa, piesuńcie. Pa, pa. Właśnie dochodzimy do Makro. Makro to jest tutaj taki najbliższy supermarket, taki większy sklep, w którym możemy zrobić zakupy na obiad, kolację, coś w tym stylu, bo na przykład koło nas mamy seven eleven, który jest mały i tam po prostu robimy takie zakupy, jak chcemy coś do przekąszenia, picie, coś w tym stylu. No więc fajnie tutaj, że mamy tak dosyć blisko to Makro, tak półtora kilometra myślę. Też można sobie zrobić spacerek. Tutaj kokosy w Makro kosztują czterdzieści pięć batów, co jest naprawdę na, dosyć drogo jak na Hiszpanię, znaczy jak na Tajlandię, bo na przykład koło nas sprzedają kokosy.
Idziemy po piersi.
O, mamy, idziemy po piersi. Koło nas na takim jakby mini straganiku jest taki jeden y, i tam sprzedają kokosa za trzydzieści pięć batów, ale jak poszliśmy na targ koło Makro, to jest za piętnaście batów i to jeszcze ci otwierają i dają ze słomką i możesz sobie go pić. Więc no jest tutaj drożej. Mama właśnie będzie brała mięsko na obiad.
Bierzemy piersi.
To jest też inaczej, bo patrzcie, macie wyłożone. Mama sobie wybiera sama. Są tutaj też mięsko takie. Tam są jakieś jeszcze mięska i ty sobie sam wybierasz. Bierzesz mięsko. O.
Mamy piersiątka. Zaraz zobaczymy, ile będą kosztować. No to kupiliśmy y, mięsko. Pan nam nie pozwolił kamer- kamerować, więc musieliśmy wyłączyć kamerę. Dwie, y, za dwie piersi zapłaciłam czterdzieści osiem batów, to jest około sześć pięćdziesiąt.
Tutaj na zupkę kupiliśmy dwie ćwiartki za dwadzieścia dziewięć batów. Około yy, trzy siedemdziesiąt, około tak.
W ogóle są tu inne lody, nie ma tak jak, yy, w sensie są takie jak w normalnych sklepach lody, ale są też takie inne, na przykład są takie w kubeczkach tylko.
Chyba znalazłam ogórki kiszone.
Tutaj. No tak.
Chyba tak.
Mm, tutaj są takie w kubeczkach i tutaj są takie normalne, w sensie w pudełeczkach. Chyba nie ma na patyku, ale nie jestem pewna, ale są też takie inne lody, czyli na przykład, o patrzcie, tu są, macie trzy i sześć kilograma za trzysta pięćdziesiąt batów, tutaj za trzysta, więc są różne ceny i to jest to, to jest to. I tu masz takie kartony, tutaj są takie kartony, w środku są lody. Giga ilości płat, ilość płatek na przykład.
O, może taką weźmiemy?
Tutaj za czterysta batów. Jest takie płatki. O Jezu, ja nie lubię tych płatków.
Pakę.
Tutaj jest tylko taki problem, że są drogie, nawet trochę bardzo są drogie szynki i sery. I na przykład u mnie jest, dla mnie to jest duży problem, bo ja kocham szynkę parmeńską. Ym, no a ona tutaj jest bardzo droga.
Ja kocham szynkę parmeńską, ale nie będę jej jadła. No to my już po zakupach.
และ สิบสอง ชิ้น รับ ฟรีไป เลยค่ะเครื่อง ดื่มเย็นๆนะ คะ โดนัทหกชิ้นแปด ชิ้นรับเครื่อง ดื่มฟรี ไปหนึ่งแก้ว สิบสอง ชิ้น รับไป เลยค่ะ ฟรี ทันทีเครื่อง ดื่ม อีก สองชา
Zrobiliśmy zakupy na obiad yy, i jeszcze postanowiłyśmy sobie wstąpić na małe co nieco, żeby sobie osłodzić trochę życie, choć uważam, że i tak jest słodkie, nie ma co narzekać.
Pączki z Dunkin' Donut i one są mega.
มะนาวนะคะคุณลูกค้า สั่งได้นะคะ กับเครื่องดื่มนะคะ โปรโมชั่น ดีๆนะคะ ที่ทางร้านดังกินของ เราจัด ให้วันนี้นะ คะ แวะกัน ก่อนได้ เลยนะค ะ
Ten mama sobie wzięła bananowego, a Zuzi i tacie kupiła takie o, ładne fioletowe.
ดังกิน สวัสดี ค่ะ เจอกันอีก ครั้งนะคะสำหรับโปรโมชั่น ดีๆนะ คะ ที่ทางร้านดัง กินของเรานะคะ จัดให้นะคะ เพียงคุณ ลูกค้าซื้อ โดนัทหกชิ้นค่ะ เราฟรีเครื่อง ดื่ม ให้หนึ่ง แก้วด้วย กัน นะคะ ถ้าคุณ ลูกค้า ซื้อโดนัท สิบ สอง ชิ้นรับฟรีไปเลย ค่ะเครื่อง ดื่ม ถึง สองแก้วนะ คะ สอง แก้วด้วย กันนะคะคุณ ลูกค้าจะ
Ja nie lubię pączków aż tak bardzo, donatów, więc sobie wzięłam picie. To jest lemon tea i nie wiem, lubię takie, lubię takie rzeczy bardzo, nie było jakieś mega drogie, więc super. <laughs> I to jest taki pod Makro, jest taka fajna budka,
Zaraz
เป็นชา เย็น
Dunkin' Donut,
pokażę, ja wam zaraz pokażę, jak to
ชามะนาวน้ำ ส้ม นะคะชาโกโก้
mała.
wygląda.
นะคะรับกันไปเลยค่ะฟรีทันทีสองแก้วนะคะเมื่อคุณลูกค้าซื้อโดนัทครบสิบสองชิ้นนะคะแวะกันก่อนได้เลยนะคะที่ร้านดังกินของเรา
Chcieliśmy wam pokazać troszeczkę więcej w Makro, yy, jak tutaj yy, Makro wygląda w Tajlandii, ale niestety nie pozwolili nam kamerować. Musieliśmy wyłączyć kamerę i zrobić zakupy. A teraz ruszamy w stronę domu robić z Mają obiadek. O ile mamie pomoże, nie?
Mhm.
Pomożesz mamie zrobić obiad?
Pomogę.
No to zrobimy wspólny obiad.
Blendować jajeczka.
No może być, może być. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
E, tutaj jest jakiś nowy piesek.
To ja już tutaj zostanę. Ja już nie idę.
Niespodziewanie pokazał się na naszej drodze. Nie znamy go. I Majeczka już powoli się wycofuje.
Dobra, to
To co, Majeczka, udajemy, że jesteśmy tutaj u siebie na dzielni?
ja się zapytam, ja się zapytam pana.
To ty się lepiej zapytaj pana. Trzymaj kamerę, mama ucieka.
Koniec wakacji. Rozpoczęcie roku szkolnego. Maja zaprasza nas dzisiaj na obiadek. Ze swojego kieszonkowego opłaci go. Eee, ubraliśmy się dziś tak bardziej na galowo, elegancko. Koszula, Kamila sukienka. Inaczej niż na co dzień. Na co dzień chodzimy bardziej na luzie, w rzeczach, które są bardziej wygodne niż y, y, takie jakieś, wiecie, eleganckie, ładne. No idziemy na miacho. Po mieście jeszcze na pewno e, dziewczynki chcą sobie warkoczyki zrobić, więc zrobimy im warkoczyki i wrócimy do domu.
Biurko do mojego nowego pokoju. Będziemy mieć za miesiąc nowy, nowy dom w Tajlandii. No i takie czyściutkie. Tylko palce lizać.
Przyjdziemy w nocy.
I ukradniemy.
Nie ukradniemy, to na wystawce leży, to tata ci zaniesie.
A.
Co gracie?
W grę. Tutaj mam już nową koleżankę małą. Nie tylko ty. Wszystkich polubiła.
Pokażcie, jak gracie. O, brawo. I teraz koleżanka.
<laughs> Kuku!
A, a kuku.
A kuku!
<laughs> Mama.
Będę jej wpychała pasztety.
Am.
Ja będę
<laughs>
Ale mnie dzieci lubią chyba.
No, jak tam tobie się dzisiejszy dzień podoba?
Mi się bardzo podoba. Miałam ja zapłacić za obiad, ale to powiedział, że to są takie za duże ceny. No bo jesteśmy jednak przy pierwszej linii, na pierwszej linii przy morzu, nie wiem jak to się mówi, e, przy oceanie, no więc y, trudno, ale jeszcze się cieszę, bo idziemy po obiedzie, możliwe, że na warkoczyki, a już czekamy drugi dzień.
To wtedy za warkoczyki możesz sobie sama zapłacić. <laughs>
Zobaczymy, zobaczymy.
Wyjdzie ci lepiej, wyjdzie ci lepiej. Jedzonko powoli przychodzi, ja już z Mają dostaliśmy. Mai krewetki z szparagami kosztowały sto czterdzieści batów. Nie wiem, ile to będzie, jakieś siedemnaście osiemnaście złotych.
Nasze, moje jedzonko to jest kurczaczek z jakimiś tam e, warzywkami, z chili, z sosem curry, kosztowało sto dwadzieścia, co daje też jakieś piętnaście złotych, więc ceny naprawdę przyzwoite. Do tego ryż. E, Kamila czeka na swoje jedzonko i jeszcze Zuzia sobie zamówiła pizzę margaritę. E, więc tak łącznie, nawet nie, nie wiem teraz, zobaczę, jak będzie rachunek, e, ile zapłaciliśmy za taki obiad pełnowartościowy, można powiedzieć, bo jest i sałatka, jest i ryż, jest i e, picie, woda, piwko, e, co tam Maja ma kolę. Także myślę, że w stówce się zmieścimy, ale dokładną cenę podam, jak dostaniemy re-, rachunek. Ty, cwaniaczku.
Kurde, no ja już chciałam.
Aha. Tadam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nawet pięć. Piona.
Tato.
Jesteśmy po obiadku, <clears throat> po obiadu kolacji. Łącznie cztery dania, pizza i nasze trzy dania, które pokazywaliśmy, kosztowały nas dziewięćset batów. I to jest i tak taka cena, którą jeszcze by dało radę zbić. No ale dziewięćset batów to jest na polskie sto, około sto dwadzieścia złotych. sto piętnaście, sto dwadzieścia złotych. Do tego trzeba wliczyć jedną Coca-Colę, dwie wody mineralne i jedno duże piwo. Także
Ale jeszcze powiem, że owoce morza w Polsce, na przykład w Hiszpanii zapłaciłam za e, taką e, jakby garnuszek taki mini e, krewetek, e, tygrysich, nie wiem jak, e, pięćdziesiąt złotych tata zapłacił, a tutaj zapłaciłam, zapłaciliśmy za, właśnie tata zapłacił za danie z krewetkami e, i ze szparagami, które też są e, nie takie tanie, e, no piętnaście, dwadzieścia złotych, piętnaście, coś takiego.
piętnaście, bo...
No.
Tak.
A nie, ty miałaś po sto czterdzieści, no to jakieś osiemnaście złotych, coś takiego.
No więc spoko, polecam, polecam.
Co jeszcze chciałam dodać, że dzisiaj sobie wyszliśmy tak przy piątku, tak sobie pozwoliliśmy na takie jedzonko, ale wczoraj e, z Mają żeśmy sobie chciały spędzić e, trochę czasu, poszliśmy na jedzonko i żeśmy chcieli, e, w sumie chcieliśmy sobie znaleźć tak, żeby zjeść jak najtaniej, a smacznie. No i żeśmy zapłacili za dwa nasze dania z Mają po siedemdziesiąt batów łącznie.
Ale nie, ale nie warto być skąpym, bo potem mnie brzuch bolał.
A ja jeszcze dodam...
Ale Maja zasnęła i rano się obudziła i wszystko było w porządku.
Ja dzisiaj jadłam pizzę.
My to porównujemy cały czas do Hiszpanii, w której mieszkaliśmy. E, tutaj nam wyszło te sto siedemnaście złotych około. No to to będzie, słuchajcie, dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć euro przy bieżącym kursie cztery siedemdziesiąt pięć licząc. To w Hiszpanii to jedna osoba, piwko i jakieś dobre danie to jest dla jednej osoby. Także jeśli chodzi o cenowo, to jak dla nas z perspektywy Hiszpanii, nawet Polski, to jest tutaj naprawdę fajnie, e, korzystnie finansowo i tanio, żeby jakoś fajnie sobie zjeść.
A tak tanio to dlatego, że y, Tajlandia ma eskę.
A wy co tutaj teraz robicie?
Letnie fryzury.
Teraz robimy sobie warkoczyki. Najpierw Zuzia. Ja jeszcze się nie z- nie zdecydowałam nad kolorem. Chciałam ten co Zuzia bardzo i nie wiem, czy na niego nie zdecyduję, ale też nie chcę mieć takich jak ona. Więc może się poskądam i wezmę sobie żółte lub czerwone. Czerwone mi się bardzo podobają.
Pomarańczowe.
E, albo wezmę sobie niebieskie, bo też mi się bardzo podobają.
Czerwona to będziesz taka hot.
Bo czerwone bardzo chcę, ale też mega, mega od początku chciałam niebieskie i fioletowe, więc tata, tata mi zamieszał w głowie.
A ja sobie zaszaleję z masażem głowy i karku, a mamusia robi sobie paznokcie.
Ja się jednak zdecydowałam na czerwone i sobie zrobiłam takie dłuższe, bo takie chciałam.
Ja mam zielono takie neonowe, zielone, bo właśnie chciałam takie letnie zrobić i ja mam krótsze.
No to ja już po. Zostałem tak zmasakrowany, że jeszcze w życiu nie miałem takiego masażu. Boli mnie wszystko, yy, strzelała każda prawie że kość, kręgosłup, ręce, szyja, głowa. Godzinnie, godzinny masaż kosztował mi około czterdzieści pięć złotych. Pierwszy raz miałem wykonywany masaż przez mężczyznę, ale po prostu taką siłę na... Yy, tak naciskał z całej siły, może nie wiem, na pewno nie z całej siły, ale było to mega bolesne. Yy, no ale jestem bardzo zadowolony, bo po prostu super, cena też super, także, także mega. No to słuchajcie, my już po, wracamy sobie do domku. Kamila jeszcze, hello. Kamila jeszcze pokaże paznokcie tylko. Świeże, nowe.
Świeżki, nowki.
<laughs> Kurde, słuchajcie, tu są takie ceny, że to się w pale nie mieści. Mój masaż kosztował niecałe pięćdziesiąt złotych, Kamili paznokcie sześćdziesiąt pięć złotych, dzieci włosy yy, też około sześćdziesiąt pięć złotych. Także porównując to do cen na przykład nad morzem w Polsce, no to jest o połowę taniej, jak nie więcej niż o połowę.
Nad Balatonem, nad Balatonem zapłaciliśmy za jedne warkocze yy, chyba dziewięćdziesiąt, okej, okay, chyba dziewięćdziesiąt lub sto złotych za jedną, więc no tutaj jest duża, duża różnica, serio.
Nawet więcej, no. E, dzięki, że byliście z nami, dzięki, że oglądaliście i teraz pozdrawiam. Trzymajcie się, do następnego.